Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Staniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem to szkolenie. Na początku oczywiście bardzo przepraszam za te chwilowe problemy techniczne. Udało się szybko rozwiązać, więc już ruszamy z naszym webinarium. Jeszcze raz przepraszam. Na początku oczywiście prosiłbym o zapoznanie się z disclaimerem i dosłownie za kilka sekund ruszamy. Myślę, że możemy zaczynać. Generalnie obserwujemy naprawdę bardzo wyraźne odbicie na rynkach akcyjnych. No przede wszystkim to widać na Wall Street, S&P powyżej 100 sesyjnej średniej, no to to jest bardzo ważny poziom, który no, od dawna nie był przebity, jeżeli chodzi o ten główny indeks z Wall Street. Na DAX-ie też wyraźne odbicie, generalnie bardzo dobre nastroje na rynkach akcyjnych. Jeżeli popatrzymy sobie na zeszły rok, to też jakby obserwowaliśmy ten początek odbicia właśnie w tym okresie późno jesiennym. Oczywiście w zeszłym roku to kluczowe odbicie miało miejsce w momencie, kiedy mieliśmy wybory w Stanach Zjednoczonych. Teraz oczywiście takiego kluczowego czynniku nie ma, ale z drugiej strony mamy kilka takich zbiegów, powiedzmy, okoliczności, które są pozytywne, czyli przede wszystkim mamy to, że nie będziemy mieli upadku amerykańskiego rządu, powiedzmy Evergrande ma dalej problemy, ale to nie jest już główny problem rynkowy. Dodatkowo gospodarka Stanów Zjednoczonych jest mocna. Z jednej strony jest troszkę takich znaków zapytania co do tego, czy FED faktycznie zdecyduje się na normalizację już w tym momencie, ale z drugiej strony gospodarka jest na tyle silna, że taką normalizację wytrzyma, a dodatkowo jeszcze FED może nie przyznawać się do tego, że inflacja staje się problemem. Niemniej oczywiście sytuacja jest naprawdę bardzo dobra. Jeżeli popatrzymy sobie na wczorajsze dane z rynku pracy, czyli wnioski o zasiłek dla bezrobotnych, no to one już powróciły poniżej 300 tysięcy. Jak wiemy, oczywiście przed pandemią gdzieś tam ten zakres od 200 do 260 tysięcy obserwowaliśmy, więc sytuacja jest już bardzo bliska temu, co obserwowaliśmy no te półtora roku temu. Z drugiej strony oczywiście mamy cały czas bardzo dużą grupę osób, która nie powróciła na rynek pracy, ale jest to związane z biernością zawodową. No i tutaj w jakiś tam sposób tutaj już prawdopodobnie władze kraju będą musiały się postarać. Nie jest to efekt tego, co robi polityka Fedu. Oprócz tego ropa naftowa bardzo, bardzo wysoko, powrót do wzrostów pomimo tego wczorajszego raportu DOE. Natomiast tak jak pisałem wczoraj, ten raport DOE wcale taki zły nie był, ponieważ no mamy oczywiście bardzo mocny wzrost zapasów ropy, natomiast on wynikał z tego, że rafinerie stanęły, być może to było związane z planowanymi konserwacjami, natomiast oczywiście jakby popyt na paliwa jest cały czas bardzo wyraźnie rosnący, co obrazują dane dotyczące zapasów benzyny, a dodatkowo również mamy oczywiście początek sezonu grzewczego i tutaj popyt na różnego rodzaju oleje opałowe będzie rósł, więc w porównaniu oczywiście do cen gazu, na przykład jeżeli popatrzymy sobie na ceny gazu w Azji, tam one sięgają od 150 do 200 dolarów ekwiwalentu baryłki, natomiast ropę naftową mamy w okolicach oczywiście 80 dolarów za baryłkę, czyli ropa w tym momencie w Azji jest dwa razy tańsza niż gaz LNG, więc generalnie ten popyt na ropę prawdopodobnie będzie rósł, choć oczywiście też w ograniczonym stopniu, ponieważ oczywiście też nie mamy infrastruktury do tego, żeby tę ropę spalać, aby dostarczać ciepło, czy dostarczać przede wszystkim tutaj energię elektryczną. Czyli mamy wzrosty na ropie, złoto natomiast no, nie przebija się powyżej 1800 dolarów za jedną uncję i mamy lekki wzrost rentowności, natomiast to jest takie jakby nie odbicie, ale raczej taka realizacja zysków po tym wczorajszym wzroście. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz, to mamy odczyty inflacyjne z krajów europejskich, mamy sprzedaż detaliczną ze Stanów Zjednoczonych oraz indeks zaufania konsumentów z Uniwersytetu Michigan. Rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro, dolar, S&P 500, DAX, złoto, ropa oraz Bitcoin. I przechodzimy sobie już do naszej platformy. Zaczynamy sobie od kalendarza. Ten dzisiejszy kalendarz może nie jest jakiś bardzo mocno rozbudowany, no ale nie brakuje ważnych odczytów. Mamy tutaj inflację z Polski. Oczywiście to jest inflacja ta końcowa, więc zobaczymy, czy faktycznie ona miała miejsce, miała wysokość 5,8%. Oczywiście też różne inne inflacyjne dane z krajów europejskich, natomiast nas będą oczywiście z perspektywy rynku najbardziej interesować dane dotyczące sprzedaży detalicznej w Stanach Zjednoczonych i tutaj za wrzesień być może niewielka niespodzianka w postaci spadku sprzedaży detalicznej. Jeżeli faktycznie takie dane by tutaj wystąpiły, będzie to duży znak zapytania co do faktycznych ruchów ze strony Fed, ponieważ no <clears throat> poprzednio mieliśmy bardzo mocne dane dotyczące sprzedaży detalicznej. Tutaj też oczekiwano tego, że te dane jednak będą słabe. One wypadły bardzo mocno. Teraz znowu oczekujemy słabych danych, więc zobaczymy. Jeżeli będą to mocne dane, prawdopodobnie tapering już jest przesądzony. Pytanie teraz tylko, czy on rozpocznie się na przykład w połowie listopada, czy w połowie grudnia. Oczywiście to będzie zależało od danych. Jeżeli dane będą gorsze, prawdopodobnie ten moment taperingu będzie przesunięty. Niemniej bardzo dużo głosów ze strony bankierów w Stanach Zjednoczonych, że koszty związane z prowadzeniem programu QE są zdecydowanie większe niż benefity, a kosztami jest na przykład bardzo, bardzo wysoka inflacja w Stanach Zjednoczonych. Przypomnę, ostatnio wzrost do 5,4%, ale jednak ta inflacja powinna być większa, biorąc pod uwagę to, że ceny na przykład samochodów używanych rosną bardzo mocno, a raport CPI tego jednak nie ujął. Więc pytanie, kto tak naprawdę ma rację. No i godzina 16, czyli dane dotyczące zaufania konsumentów. Tutaj oczekiwanie kolejnego odbicia, niemniej oczywiście jeżeli popatrzymy sobie na okres wakacyjny, no to tutaj mieliśmy cały czas te bardzo wysokie odczyty. Teraz mieliśmy, prawda, tutaj w sierpniu bardzo wyraźny spadek i tak naprawdę brak odbicia. Tutaj bardzo duże niepewności dotyczące sytuacji inflacyjnej. Jak widać, tak naprawdę te nastroje ze strony konsumentów nie poprawiają się jakoś bardzo mocno, niemniej nie mamy kontynuacji spadku, więc to gdzieś tam jest no, takim lekkim pozytywnym aspektem dla Wall Street. Oczywiście jednak musimy poczekać na sam odczyt. Mamy też dzisiaj wystąpienie Williamsa, więc Williams raczej jest tym gołębim członkiem, ale oczywiście jakiekolwiek sygnały dotyczące taperingu z jego strony pokazywałyby, czego możemy oczekiwać w trakcie listopadowego posiedzenia FED. Natomiast my już sobie przechodzimy do rynków, zaczynamy sobie od euro-dolara. No i tutaj euro-dolar no, próbował rozpocząć powrót na niższe poziomy, prawda? Przebiliśmy się powyżej poziomu 1,16. Jesteśmy wyraźnie powyżej tej strefy związanej ze średnimi ruchomymi. Tutaj gdzieś, jeżeli byśmy sobie przedłużyli tą linię trendu spadkowego, no to oczywiście gdzieś tam jakaś reakcja podażowa była. Powróciliśmy nawet w okolice tutaj tych średnich, natomiast teraz obserwujemy już odbicie i ponownie ruszamy na wyższe poziomy. Natomiast no jakby kolejne ważne opory to dopiero tutaj okolice poziomu 1,1635, kolejne to 1,1662. Natomiast oczywiście kluczowym czynnikiem dla dolara wciąż powinny być T-noty, natomiast widzimy, że T-noty na ten moment ruszają nam ponownie w dół i raczej to nie jest związane z jakimś tam ryzykiem na rynku, tylko raczej z tym, że ponownie mamy wycenę jakiejś próby normalizacji polityki monetarnej w Stanach Zjednoczonych, więc wydaje mi się, że jeżeli T-noty faktycznie będą kontynuowały tą ścieżkę, to również tutaj euro-dolar powinien na to zareagować. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na świecę tygodniową, no i oczywiście to jest kluczowa rzecz, ponieważ jesteśmy na ten moment oczywiście na koniec tygodnia. Jeżeli taka tygodniówka nam się zakończy w takich okolicach jak teraz lub wyżej, no to mamy coś w postaci objęcia hossy. Może nie jest to jakaś bardzo duża świeca, nie mieliśmy dużej zmienności w ostatnich dwóch tygodniach, natomiast tak czy inaczej no jest to sygnał byczy, tak? Dodatkowo tutaj gdzieś tam w perspektywie dwóch, trzech tygodni nam się szykuje jakieś potencjalne odbicie, biorąc pod uwagę sezonowość. Natomiast no, kluczowe jest to, żebyśmy wyszli w tym tygodniu powyżej poziomu 1,16. Jeżeli będziemy mieli powrót poniżej tego poziomu, no to tutaj takiego wyraźnego byczego sygnału nie będzie. No i mniej więcej tak samo jak na H4, tutaj takim kluczowym pierwszym oporem są okolice poziomu 1,16, 62, 65, czyli po pierwsze połowa tej świecy tutaj z końcówki września, no i dodatkowo lokalny dołek z połowy sierpnia. Teraz przechodzimy sobie do indeksów S&P 500, no i tutaj bardzo ładne wyjście powyżej średniej 100-okresowej, prawda, ta 100-okresowa średnia nam się zaczęła troszkę zmieniać trend ku niższym poziomom, natomiast oczywiście teraz mamy wyraźne odbicie. Tutaj mogło dojść tak naprawdę do do jakiejś próby odbicia w dół. Natomiast dzisiejsza sesja na kontraktach zaczyna się nam bardzo pozytywnie. Kolejny ważny opór to, jak widać tutaj, okolice 4470 punktów i prawdopodobnie byki będą celować dzisiaj w ten poziom. To nie jest tak naprawdę duży wzrost, to jest około 30 punktów z tego poziomu. Natomiast oczywiście, jeżeli dzisiaj przed startem sesji na Wall Street powrócimy poniżej 100 okresowej średniej, no to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że gdzieś tutaj zahaczymy o okolice 4410 punktów. Na niemieckim DAX-ie z kolei też bardzo pozytywnie, ponieważ mieliśmy wybicie tej spadkowej linii trendu. Znajdujemy się wciąż jednak w strefie pomiędzy 14 oraz 50 okresowymi średnimi. Tutaj w przypadku S&P oczywiście jesteśmy powyżej setki, tutaj nawet nie jesteśmy powyżej 50, więc to pokazuje, że jednak tutaj ta sytuacja na DAX-ie jest nieco gorsza. No i dodatkowo tutaj ta sesja na kontraktach przed startem sesji kasowej no nie wygląda zbyt dobrze. Tutaj może się ta sesja rozpocząć niewielkimi spadkami, natomiast oczywiście kluczowe będzie pozostanie powyżej 15 400 punktów, 15 420. Ta strefa jest tutaj tak naprawdę kluczowa dla byków. Jeżeli zejdziemy niżej, duża szansa na zejście w okolice 15 265 punktów. Natomiast jeżeli ta strefa zostanie obroniona, no to dzisiaj być może nawet próba przebicia się powyżej 15 600 punktów. I teraz surowce, złoto. Złoto moim zdaniem, no ja nie jestem aktualnie fanem złota ze względu na to, że jednak te fundamenty nie są zbyt dobre. Natomiast no, to, co robi cena, w jakiś tam sposób zachęca do szukania dalszego wybicia. Niemniej oczywiście ETF-y, bardzo wyraźne sprzedaż. Dodatkowo T-noty, tak? T-noty oczywiście tutaj w jakiś tam niewielki sposób odreagowały i wzrosły, natomiast tak czy inaczej z perspektywy ostatnich kilku miesięcy pozostają na bardzo niskich poziomach. No i tutaj wszelkie perspektywy mówią o tym, że jednak ta polityka monetarna będzie normalizowana w Stanach Zjednoczonych, więc moim zdaniem pod względem fundamentalnym jednak powinniśmy się poruszać w dół. Natomiast pod względem cenowym no, zaczyna to być bardzo interesująco dla byków, jeżeli pozostaniemy cały czas powyżej 1790, jeżeli tutaj ta średnia 50-okresowa zostanie utrzymana i nie zostanie przebita nawet w przypadku kontynuacji T-note'ów w dół, no to niewykluczone, że ponownie będziemy mieli retest okolic 18 300 18 1833 dolarów za jedną uncję. No takim kluczowym czynnikiem tak naprawdę jest to, jak inwestorzy będą odbierać odczyty inflacyjne, czy zacznie się jakaś panika związana z kupowaniem. Taką sytuację obserwujemy na ten moment tak naprawdę na rynku kryptowalut, czyli <clears throat> mamy znaczny wzrost zainteresowania, prawdopodobnie również ze względu na to, że rynek, inwestorzy obawiają się niekontrolowanej inflacji, dlatego mamy kupowanego bitcoina. To widać również po stronie funduszy, tak? Ostatnio opublikowaliśmy właśnie artykuł na temat kryptowalut, gdzie pokazaliśmy, że bardzo mocny wzrost środków ze strony funduszy, głównie na bitcoina. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na ETF-y, no to tam mamy cały czas wyprzedaż ze strony funduszy, więc tak naprawdę pod względem fundamentalnym ja tutaj fanem złota nie jestem, ale jakby to tutaj price action pokazuje zupełnie co innego, więc zobaczymy, czy tutaj analiza techniczna, czy raczej fundamentalna będzie miała rację. No, ze względu fundamentów ja tutaj jestem absolutnie nastawiony na kontynuację spadków, natomiast pod względem technicznym wygląda to naprawdę interesująco pod kontynuację wzrostów. I teraz ze strony ropy naftowej, tutaj oczywiście fundamentalnie i technicznie wygląda to bardzo dobrze dla byków. Jak widać, ta próba korekty była naprawdę niewielka, tak naprawdę niewiele tutaj się działo, niewielka zmienność, utrzymanie 80 dolarów za baryłkę i to, co robią teraz Stany Zjednoczone, czyli proszą OPEC Plus o zwiększenie produkcji. Dodatkowo mamy również proszenie władz Stanów Zjednoczonych o sektor, o to, żeby zwiększyć produkcję. Najpierw to jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ najpierw Stany Zjednoczone, władze Stanów Zjednoczonych chciały zmniejszyć udział wydobycia ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych, nie pozwalając na nowe odwierty ze względu na regulacje środowiskowe, a teraz wręcz odwrotnie mamy proszenie, aby ten sektor tak naprawdę podniósł produkcję. No ale tutaj tak naprawdę niekoniecznie możemy mieć pozytywny odzew, ponieważ tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o ten krótki termin, ponieważ będziemy mieli nagły, krótkoterminowy wzrost produkcji, prawda, tutaj zostaną poczynione jakieś inwestycje, natomiast za pół roku władze Stanów Zjednoczonych zmienią zdanie i ponownie zajmą się jakimiś regulacjami środowiskowymi, które będą zabraniać kolejnych nowych odwiertów, więc tak naprawdę Teraz nie opłaca się amerykańskim producentom, żeby tutaj jakoś mocno ratować tą sytuację związaną z cenami ropy naftowej. To samo tak naprawdę mamy w Europie z Gazpromem, czyli Gazprom może zwiększyć dostawy i ma do tego jakby sposoby, natomiast kluczowe jest to, że Gazprom chce tak naprawdę podpisania długoterminowych kontraktów, bo co jeśli teraz będziemy mieli zwiększone dostawy, ale kolejne lata jednak będą prowadzić do tego, że będziemy mieli coraz większy udział odnawialnych źródeł, być może będziemy mieli powrót do atomu, a Gazprom jednak pozostanie z niczym, więc tutaj oczywiście może dojść do takiej sytuacji, że wcale te dostawy nie zostaną zwiększone i będziemy mieli dalszy szalony wzrost na rynku gazu, dopóki tak naprawdę sytuacja pod względem pogody się nam nie wyklaruje. I o takich sytuacjach też będę mówił w poniedziałek o godzinie 7:50, ponieważ wyjątkowo w poniedziałek to webinarium Tydzień na rynkach będę prowadził ja, więc bardzo serdecznie na to webinarium zapraszam. Natomiast my przechodzimy sobie teraz do Bitcoina. No i Bitcoin oczywiście atakuje nam 60 tysięcy dolarów. Tak naprawdę, jeżeli mielibyśmy gdzieś szukać jakichś podobieństw do tego, jak się zachowywał Bitcoin, to moglibyśmy patrzeć sobie na 2017 rok. Tutaj tak naprawdę też mieliśmy taką falę odbicia do góry, jednak historycznych szczytów nie mieliśmy przebitych. Tutaj brakowało tak naprawdę sporo, ponieważ to było 2000 dolarów, to było prawie 14%, natomiast na ten moment to jest jedyne 7%, ale z drugiej strony to jest cały czas 4000 dolarów. Tutaj było 2000 dolarów, było to 14%, na ten moment tutaj mamy 4000 dolarów do szczytów, więc gdzieś tam jakieś podobieństwo jest, tak? Dodatkowo tutaj jednak jesteśmy bardzo blisko 50-okresowej średniej. Wtedy byliśmy naprawdę bardzo mocno oddaleni od tej średniej. Dodatkowo ta średnia cały czas służyła za wsparcie tak naprawdę jeszcze przez kilka dobrych miesięcy, przebijając się dopiero na stałe w maju 2018 roku. Teraz ta średnia tak naprawdę pod względem tej zmienności, którą obserwujemy, nie wydaje się bardzo odległa, więc jeżeli mielibyśmy mieć tutaj korektę, to ta średnia może nam próbować działać jako wsparcie, ale to mamy zupełnie odwrotną sytuację tutaj. Jeżeli mielibyśmy szukać podobieństw, to tak naprawdę jeżeli mielibyśmy teraz szukać korekty, to te spadki musiałyby być naprawdę bardzo, bardzo, bardzo umiarkowane, żeby ta średnia 50-okresowa zdążyła zmienić swój trend. Natomiast no, wydaje mi się, że na ten moment ten poziom 60 tysięcy dolarów powinien zostać przebity. No, widać ewidentnie, że mamy napływ kapitału do kryptowalut. To widać przede wszystkim właśnie na wykresie, który przedstawiliśmy Państwu właśnie w ostatniej naszej analizie kryptowalut, czyli tam, gdzie mamy przyrost środków na funduszach inwestujących w kryptowaluty, przede wszystkim właśnie tutaj Bitcoin. Nieco gorzej radzi sobie Ethereum czy Polkadot, ale wydaje mi się, że to jest kwestia czasu, jeżeli Bitcoin przebije nam 60 dolarów i znajdzie się na nowych historycznych szczytach, no to jednak to jest kwestia czasu tak naprawdę, kiedy będziemy ruszać również na altcoinach wyżej. Jeżeli popatrzymy sobie też, prawda, na te ostatnie historyczne szczyty, tak? Tutaj powiedzmy mieliśmy w 2014 roku ten poziom około 1000 dolarów, później wzrośliśmy tutaj do poziomu 20 tysięcy dolarów, tak? Z 20 tysięcy dolarów po pokonaniu weszliśmy na 60 tysięcy dolarów, więc tak naprawdę jeżeli teraz pokonamy te 60 tysięcy dolarów, to tak naprawdę gdzie jest granica, tak? Czy to będzie przebicie o jakieś 10 czy 20 tysięcy, czy raczej będziemy ruszać na poziom 160 tysięcy czy wyżej. Tak naprawdę, no, biorąc pod uwagę to, co się działo w przeszłości, powinniśmy szukać tego celu zdecydowanie wyżej, no ale jednak trzeba pamiętać o tym, że mamy gdzieś tam kwestie regulacyjne, a o czym Państwu jeszcze nie wspomniałem, to to, że amerykańska komisja giełd nie widzi problemów w tym, żeby rozpocząć ETF-a na kontrakty na Bitcoina, więc to oczywiście w Stanach Zjednoczonych będzie naprawdę dużym przełomem, bo generalnie jeżeli chodzi o ETF-y, to ETF-ów w Stanach Zjednoczonych na Bitcoina nie ma, więc oczywiście powstanie takiego ETF-a byłoby naprawdę bardzo, bardzo ważnym wydarzeniem, ponieważ dużo osób tak naprawdę wciąż wstrzymuje się z inwestycją na rynku kryptowalut ze względu na to, że powiedzmy jest to w jakiś tam sposób trudne, czy po prostu nie chcą zajmować się tym aktywnie, natomiast ETF-y, jak wiemy, są oczywiście bardzo, bardzo pasywne. Więc to by było na tyle z mojej strony dzisiaj, natomiast oczywiście zapraszam w poniedziałek na godzinę 7:50 i życzę oczywiście powodzenia na rynkach. Dziękuję jeszcze raz oraz do widzenia.